W tej części przechodzimy do konkretów. Ile dni urlopu naprawdę przysługuje pracownikowi i kiedy trzeba ten wymiar liczyć proporcjonalnie. Stosownie do treści artykułu sto pięćdziesiąt cztery paragraf pierwszy Kodeksu pracy, wymiar urlopu wypoczynkowego wynosi dwadzieścia dni, jeśli pracownik jest zatrudniony krócej niż dziesięć lat i dwadzieścia sześć dni, jeśli pracownik jest zatrudniony co najmniej dziesięć lat. Te okresy to suma łącznego zatrudnienia pracownika u wszystkich pracodawców po kolei, a nie staż pracy u jednego z nich. Wymiar urlopu wypoczynkowego to łączna liczba dni urlopu za cały rok pracy, która przysługuje pracownikowi z uwzględnieniem okresów wykonywania pracy i innych okresów zaliczanych do stażu. Uwaga! Pracodawca może ustalić w zakładzie pracy, iż wymiar urlopów pracowników będzie wyższy niż kodeksowy. Takie działanie jest działaniem na korzyść pracownika, jest zatem dozwolone. Pełny wymiar urlopu, dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni na pełnym etacie, należy się za cały rok kalendarzowy, w którym pracownik pozostaje w zatrudnieniu. Z zastrzeżeniem okresów pomniejszających, na przykład urlop bezpłatny trwający minimum miesiąc, więcej o tym niebawem. Żeby to łatwiej zobaczyć, przejdźmy od razu do praktycznego przykładu. Przykład. Pracownik został zatrudniony w dniu pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik nabywa prawo do urlopu kolejnego w wymiarze dwudziestu dni. Tyle mu przysługuje ze względu na staż pracy. Pracownik złożył wypowiedzenie umowy o pracę, a umowa rozwiązuje się z dniem trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Pracownik ten musi u dotychczasowego pracodawcy wykorzystać przysługujący mu urlop wypoczynkowy, ale wymiar tego urlopu nie będzie wynosił dwadzieścia dni, tylko zostanie ustalony proporcjonalnie dla ilości przepracowanych w tym roku danego pracodawcy miesięcy. W tym przypadku osiem dwunastych z dwudziestu, czyli trzynaście i trzydzieści trzy setne, czyli po zaokrągleniu czternaście dni. Wymiar urlopowy dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni dotyczy zatrudnienia pracownika na pełnym etacie. W przypadku niepełnego etatu wymiar urlopu ustala się proporcjonalnie. Na przykład na pół etatu to będzie odpowiednio dziesięć i trzynaście dni. Zwróć uwagę, jak zasada propor-, proporcjonalności działa w pierwszym roku i jak zmienia się w kolejnym. Przykład. Pracownik został zatrudniony w dniu dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jest to jego pierwsza praca, wcześniej odbył jedynie trzymiesięczny staż absolwencki. Ma prawo do dwudziestu dni urlopu, gdyż jego staż pracy włącznie z okresami zaliczalnymi nie przekroczył dziesięciu lat. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku, rok pierwszego zatrudnienia pracownika, pracownik nabędzie prawo do czterech dwunastych z dwudziestu dni urlopu. Upłynęły cztery pełne miesiące zatrudnienia i obowiązuje go miesiąc karencji. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pracownik nabywa prawo do dwudziestu dni urlopu, które od razu może wykorzystać.
dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni urlopu należy się pracownikowi za cały przepracowany rok kalendarzowy, niezależnie od tego, czy w trakcie roku zmienia pracodawcę, o ile nie ma przerwy w zatrudnieniu dłuższej niż miesiąc. Teraz przykład, który bardzo często pojawia się w praktyce, zmiana pracodawcy w trakcie roku. Pracownik został zatrudniony w dniu pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku wykorzystał cały przysługujący mu urlop wypoczynkowy, liczony tak, jak urlop wypoczynkowy w pierwszym roku pracy. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik nabył prawo do dwudziestu dni urlopu, z których piętnaście wykorzystał w marcu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Z dniem trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik rozwiązał umowę o pracę z dotychczasowym pracodawcą, a z dniem pierwszego lipca podjął zatrudnienie u nowego pracodawcy. U nowego pracodawcy, zakładając, że pracownik będzie u niego pracował co najmniej do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, będzie mu przysługiwać jedynie pięć dni urlopu wypoczynkowego, gdyż za cały rok pracownikowi przysługuje pula dwudziestu dni, z których piętnaście wykorzystał już u poprzedniego pracodawcy. O tym, ile dni urlopu wypoczynkowego wykorzystał pracownik u poprzedniego pracodawcy, nowy pracodawca dowie się ze świadectwa pracy pracownika. W świadectwie pracy wykazuje się bowiem ilość dni urlopu wypoczynkowego wykorzystaną w roku ustania stosunku pracy. Może się okazać, że w danym roku kalendarzowym pracownik osiągnie staż pracy dziesięć lat i zamiast dwudziestu dni urlopu wypoczynkowego przysługiwać mu będzie dwadzieścia sześć dni. Sytuację tę reguluje przepis artykułu sto pięćdziesiąt osiem Kodeksu pracy. Pracownikowi, który wykorzystał urlop za dany rok kalendarzowy, a następnie uzyskał w ciągu tego roku prawo do urlopu w wyższym wymiarze, przysługuje urlop uzupełniający. Należy zwrócić uwagę na użyty w treści powołanego przepisu zwrot pracownikowi, który wykorzystał urlop za dany rok kalendarzowy. Jedynie takiemu pracownikowi należy się urlop uzupełniający. Pracownik, któremu w danym roku przysługiwało dwadzieścia dni urlopu, ale nie wykorzystał wszystkich, a następnie w danym roku osiągnął staż pracy dziesięć lat, niejako automatycznie należy się dwadzieścia sześć dni urlopu i jemu nie trzeba udzielać urlopu uzupełniającego. Dlatego pracownika wymiar urlopu zamienia się automatycznie z dwudziestu na dwadzieścia sześć dni. Teraz kolejny temat. Ustalanie ilości godzin i dni urlopu do wykorzystania. Stosownie do treści artykułu sto pięćdziesiąt cztery ze znaczkiem dwa Kodeksu pracy, urlopu wypoczynkowego udziela się pracownikowi w dniach, które są dla niego dniami pracy, zgodnie z obowiązującym go rozkładem czasu pracy, w wymiarze godzinowym, odpowiadającym dobowemu wymiarowi czasu pracy pracownika w danym dniu. Udzielenie pracownikowi urlopu w dniu pracy w wymiarze godzinowym odpowiadającym części dobowego wymiaru czasu pracy jest dopuszczalne jedynie w przypadku, gdy część urlopu pozostała do wykorzystania jest niższa niż pełny dobowy wymiar czasu pracy pracownika w dniu, na który ma być udzielony urlop.
Może się zdarzyć, że pracownik ma planowane więcej niż osiem godzin pracy. Przykładowo pracuje w systemie równoważnym. Wówczas idzie na fizyczny dzień urlopu, ale wykorzysta z należnej puli półtora dnia. Szczegółowo mówiliśmy o tym w naszym innym materiale o równoważnym czasie pracy, link w opisie. Zresztą pokażmy, jak te zasady działają w bardziej, mówiąc w cudzysłowie, skomplikowanych systemach czasu pracy. Przykład. Pracownik jest zatrudniony w pełnym wymiarze czasu pracy w systemie równoważnym. Pracuje odpowiednio w poniedziałki, wtorki i czwartki po dwanaście godzin, a w środy po cztery godziny. Piątki pracownik ma wolne od pracy. Pracownik składa wniosek o udzielenie dwóch tygodni urlopu. Wniosek pracownika nie jest precyzyjny, zatem kadrowa musi ustalić, które spośród dni roboczych w okresie tych dwóch tygodni są rzeczywiście dla pracownika dniami pracy. Może się bowiem okazać, że na dwa tygodnie robocze dziesięć dni pracownik ma wyznaczonych nawet mniej niż osiem dni pracy. Nie ma to wpływu na ilość godzin urlopu wykorzystanych przez pracownika. Niemniej musi zostać prawidłowo uwzględnione w ewidencji czasu pracy pracownika. Przykład. Pracownik w okresie od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego maja był zatrudniony na pół etatu. Pracował po cztery godziny dziennie. Od dnia pierwszego czerwca pracownik pracuje na pełnym etacie. Jeden dzień urlopu wypoczynkowego przeliczeniowo to zawsze osiem godzin, niezależnie od wymiaru etatu. Pracując na pół etatu, pracownik wykonywał pracę po cztery godziny dziennie, zatem fizyczny dzień urlopu w tym okresie odpowiada czterem godzinom urlopu wypoczynkowego, czyli połowie dnia urlopu. Pracownikowi pozostały do wykorzystania cztery godziny urlopu. Od pierwszego czerwca pracownik pracuje na pełnym etacie po osiem godzin dziennie. Idzie na dzień urlopu, wykorzystuje dzień przeliczeniowy z należnej puli. Co do zasady urlopu na pełnym etacie udziela się w dniach, ale zgodnie z tym, co mówiliśmy wcześniej, jeśli pozostała do wykorzystania część urlopu jest niższa niż pełny dobowy wymiar czasu pracy, urlopu można udzielić w takim wymiarze, jaki pozostał, czyli w tym przypadku dopuszczalne jest udzielenie pracownikowi na pełnym etacie urlopu w godzinach, a nie w dniach. W praktyce niektórzy pracodawcy udzielają pracownikom urlopów w godzinach, niezależnie od wymiaru etatu. W ewidencji czasu pracy zaznacza się wówczas, że pracownik wykorzystał połówkę urlopu. Takie działanie jest dopuszczalne, o ile odbywa się na wniosek pracownika, gdyż w tym przypadku jest to działanie na jego korzyść. Niemniej, udzielanie urlopu w godzinach na pełnym etacie może przysporzyć kadrowej trudności w prawidłowym ewidencjonowaniu czasu pracy. Kolejny temat. Proporcjonalność urlopu wypoczynkowego. Przechodzimy do kluczowej zasady, która pojawia się przy niemal każdej zmianie etatu czy pracodawcy, proporcjonalnego liczenia urlopu.
Wymiar urlopu wypoczynkowego pracownika ulega obniżeniu z dwóch powodów. Zatrudnienia w niepełnym wymiarze czasu pracy oraz nawiązania lub rozwiązania stosunku pracy w trakcie roku kalendarzowego. Wymiar ten na pełnym etacie jest niższy niż dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni, jeśli pracownik nie przepracował pełnego roku kalendarzowego. Przykład. Pracownik został zatrudniony w dniu pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku z umową na czas określony do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I w okresie od pierwszego stycznia do dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik pozostawał bez pracy. Z nowym pracodawcą pracownik nawiązał stosunek pracy z dniem jedenastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. W nowym zakładzie pracy pracownik nie będzie miał zatem dwudziestu dni urlopu, ale proporcjonalnie mniej. Liczymy od kwietnia do końca roku, czyli dziewięć dwunastych z puli dwudziestu dni. Stosownie do treści artykułu sto pięćdziesiąt pięć ze znaczkiem jeden Kodeksu pracy, w roku kalendarzowym, w którym ustaje stosunek pracy pracownika uprawnionego do urlopu kolejnego, pracownikowi przysługuje urlop wypoczynkowy u dotychczasowego pracodawcy w wymiarze proporcjonalnym do okresu przepracowanego w dotychczasowym zakładzie pracy, o ile pracownik przed ustaniem stosunku pracy nie wykorzystał urlopu w wymiarze, jaki mu przysługiwał lub wyższym, i u nowego pracodawcy w wymiarze proporcjonalnym do okresu pozostałego do końca roku kalendarzowego, jeśli pracownik został zatrudniony na czas nie krótszy niż do końca tego roku, albo w wymiarze proporcjonalnym do okresu zatrudnienia, jeśli pracownik był u nowego pracodawcy zatrudniony krócej niż do końca roku. Zobaczmy teraz na liczbach, jak to działa przy wyższym wymiarze urlopu dwudziestu sześciu dni. Przykład. Pracownik ma staż pracy dziesięć lat z uwzględnieniem wykształcenia. Za rok kalendarzowy przysługuje mu zatem dwadzieścia sześć dni urlopu. Pracownik został zatrudniony w dniu pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wcześniej w tym roku nie pracował. Ponieważ nie jest to jego pierwsza praca, nie obowiązuje go miesiąc karencji i prawo do urlopu wypoczynkowego pracownik ten nabywa w chwili zatrudnienia. Wymiar tego urlopu wynosić będzie dziewięć dwunastych z dwudziestu sześciu dni, dziewięć miesięcy przepracowane w roku, czyli dziewiętnaście i pół dnia urlopu, a po zaokrągleniu w górę, bo niepełny dzień urlopu zaokrągla się do pełnego dnia w górę i nie dotyczy to urlopu w pierwszym roku pracy, pracownik będzie miał prawo do urlopu w wymiarze dwudziestu dni, a nie dwudziestu sześciu, gdyż tyle przysługiwałoby mu, gdyby przepracował cały rok kalendarzowy. Przykład. Pracownik został zatrudniony w dniu dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego na podstawie umowy na czas określony do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Pracownik wykorzystał cały urlop za dwa tysiące dwudziesty piąty rok. W miesiącach marcu i kwietniu dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik wykorzystał dwadzieścia dni urlopu wypoczynkowego, a zatem całą pulę przysługującą mu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok.
W dniu dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik został zwolniony w trybie dyscyplinarnym. Pracownik ten, nawet gdyby podjął zatrudnienie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku u nowego pracodawcy, nie będzie miał u niego prawa do urlopu, bowiem całą przysługującą mu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok pulę wykorzystał u poprzedniego pracodawcy, a informację o wykorzystanym urlopie ten pracodawca zamieszcza w świadectwie pracy. Jeżeli rozwiązanie stosunku pracy z jednym pracodawcą i nawiązanie stosunku pracy z nowym pracodawcą odbywa się w tym samym miesiącu, na potrzeby ustalania proporcjonalnie wymiarów urlopów u poszczególnych pracodawców zaokrąglenia niepełnego miesiąca do pełnego dokonuje dotychczasowy pracodawca. Przykład. Pracownik był zatrudniony od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Nie była to jego pierwsza praca, wobec czego nie obowiązywał go miesiąc karencji. Pracownik pracuje na pełnym etacie, wobec czego z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego nabył prawo do pełnej puli urlopu, która ze względu na staż pracownika wynosi dwadzieścia sześć dni za cały rok kalendarzowy. Pracownik wykorzystał w lutym pięć dni urlopu. Z dniem jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego pracownik został zwolniony z pracy w trybie dyscyplinarnym, a od dnia dwudziestego piątego sierpnia podjął zatrudnienie u nowego pracodawcy. U dotychczasowego pracodawcy za cały okres zatrudnienia od stycznia do sierpnia zaokrąglenia do pełnego miesiąca dokonuje dotychczasowy pracodawca. Pracownik nabył prawo do ośmiu dwunastych z dwudziestu sześciu dni urlopu, czyli do osiemnastu dni, z których wykorzystał pięć. I ten poprzedni pracodawca musi zatem wypłacić pracownikowi ekwiwalent za trzynaście dni niewykorzystanego urlopu wypoczynkowego. Z kolei u nowego pracodawcy, jeśli pracownik przepracuje do końca roku, nabędzie prawo do czterech dwunastych z dwudziestu sześciu dni urlopu od września do grudnia, co po zaokrągleniu w górę da dziewięć dni. Proszę zwrócić uwagę, że u poprzedniego pracodawcy pracownik nabył prawo do osiemnastu dni, a u nowego do dziewięciu dni, co w sumie daje dwadzieścia siedem, a więc więcej niż wymiar kodeksowy. Nowy pracodawca udzieli zatem pracownikowi urlopu w wymiarze ośmiu dni, a nie dziewięciu, osiemnaście dni u poprzedniego pracodawcy plus osiem dni u nowego, czyli dwadzieścia sześć, czyli pełna pula za cały przepracowany rok kalendarzowy. Łączny wymiar urlopu wypoczynkowego w danym roku kalendarzowym, udzielony kolejno u różnych pracodawców, nie może być wyższy niż wymiar kodeksowy, to jest dwadzieścia albo dwadzieścia sześć dni na pełnym etacie czasu pracy. To wszystko, jeżeli chodzi o zasady ustalania wymiaru urlopu wypoczynkowego, liczenia urlopów proporcjonalnych i praktyczne przykłady związane ze zmianą pracodawcy czy stażu urlopowego. Jak widzisz, w teorii brzmi to prosto, ale w praktyce pojawia się wiele sytuacji, w których trzeba z dużą precyzją zastosować przepisy, zwłaszcza przy zaokrągleniach i przy zmianie etatu. A w kolejnym odcinku zajmiemy się tematem, który na co dzień budzi najwięcej pytań w działach kadr i wśród pracowników. Jak prawidłowo liczyć urlop wypoczynkowy na niepełnym etacie?
Pokażemy, jak działa proporcjonalne ustalanie puli urlopu przy jednej drugiej, jednej trzeciej czy trzech czwartych etatu, kiedy stosujemy zaokrąglenia, a kiedy nie, oraz na co szczególnie uważać, aby uniknąć błędów w naliczaniu. Jeśli chcesz uporządkować temat urlopów od A do Z, koniecznie zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnej części tej serii. I do zobaczenia w odcinku piątym.